Gramy.
Aż się zesram. Dobra, ja gram papierem do dupki.
Ale no powiem tak, ja mam ciekawy Champion Select, nie? Jeszcze takiego kurwa nie widziałem.
<laughs> Dobra, no, zaskocz nas. <laughs>
No dobra, wystarczy o X-ikach.
Albion. <laughs> Dobra, poczekaj, bo jestem tu wybity z rytmu, kur...
No, ty grasz tym gównem.
Tak mało wystarczy do bania człowieka. Starczy się zesrać.
Kurwa, on już ma tyle lat, ten trash?
jedenaście. jedenaście lat? No myślę, że tak, tak już można zagadać powoli. Idziemy invade'a.
Nie da się.
<laughs> Ja gram kurwa sracza. Yy, dźwięk kurwa podgłośnić, bo...
Let's go.
<laughs> Czekaj, no to <laughs> jak ja to kurwa mam ogonek, chłopie. Co tam się będzie działo na tym invade'zie, to jest chuj. Ja ich owijam. Dobra, czekamy tutaj. <laughs> Dobra, kurwa, musiałem się zesrać. Dobra, to była najłatwiejsza gra w moim życiu. Z każdą obkrętką sram w gacie.
Lux Wayne.
Czemu tylko tego pierda nie mogę podgłosić, tak mi tu wszystko na kur...
Lamy.
Teraz co tu się kurwa sztoje dzieje z tymi ptaszkami? Sram na nie. <laughs> Trzy razy się zesrałem na te ptaki. Idę na bota.
Gołębie.
Weź tam udawaj, że wiesz, kurwa, udawaj.
Spokojnie.
Udawaj! Udawaj martwego, kurwa! Dobra, super zrobiłeś. Jesteś najlepszy.
On ma flasha jeszcze. Nie mam mana na kół, musisz go zabić.
Ja go muszę zabić.
Zabię.
Bum, papier do dupy zrobił swoje, można stąd iść. To ja idę zabić tego kurwa staczka.
Hello, how are you?
Pomocy, pomocy, biją mnie! Ja rozpierdolę tu jak...
Oni.
Raj na nią. Marzachar, Marzachar.
Mazlachar, mazlachar! <laughs> Jak już mamy losowe słowa krzyczeć.
Nie!
Tak.
Dobrze.
Niedobrze? To jest bardzo źle wtedy.
Myślałem, że minionek.
Ja pierdolę ogólnie dojo. Nie wiem, Kamil, ale ja bym tam leciutko possał coś tam do nią i co nieco.
Zabiłem byka.
Ej, kur... pomocy, pomocy, biją mnie! Mnie ptaki rozpierdalają, kur... Zabijasz ją, zabijasz ją, zabijasz ją. Bill Gates, kur... Jak to tutka, ale... No ja nic nie zrobię.
A, to jest latarnik.
O! Stinky leg!
Oj, ci kurwa sralnik do nas przyjść.
<laughs> No to zaraz przyjdę.
Champion w ogóle.
Jak już mnie tak nazywasz, to mi sklepiasz, kur... Donio, Donio!
Nie, umrę. O kurwa. Umrę, ale ona jest...
Co jest, kurwa? Czemu ona się tyle wychilowała?
Idę.
Spierdalando! <laughs> Franek! Sram na nich, sram na nich! Kon! <laughs> Dobra, damy Vayne, bo... Ty, powiem tak, nie wiem co się stało, naprawdę samo się rozwinęło, no nic kurwa nie kliknąłem i poleciała, poleciała taśma do dupy, nie? Ty, co jest kurwa?
Dupy chuju.
A, no dobra, no to jak już y, tu <laughs> ring zajebałeś, no to trzeba to dokończyć. Potrzebuję pomocy, panowie. Mogę pomocy, panowie? Panowie!
Idę pa... Idę do pomocy.
Panowie!
Oni idą z bota też.
Dawaj.
No to pomóż, kurwa, koleżko!
Koleś.
Jesteś świetny, świetny, świetnie, chodźcie tutaj, robimy Drake'a. Ja bym robił Drake'a.
Robimy ich.
Ja bym robił Drake'a. Ja, ja robię, ja robię to, ja robię to! Zrobiłem to! Jesteśmy pod żabką i to jest możliwe. Io! <laughs> Jak ja dreptam tym kurwa sralnikiem. Dobra, idę, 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 idę.
Ej.
No nie wiem, kurwa! Nie starczyło, starczyło!
O kurwa, <laughs> było ja.
<laughs> Ej, pomocy!
Idę.
Ty jebana w dupę dziwko!
Ale gówno.
Ale szmat łapca jebana! Ty jebana w dupę kurwa! <laughs> No i co? No idź do kolegi, kurwa. <laughs> Jaka kurwa rura jebana! Będzie te staki podpierdalać, kurwa. Albo...
Iść.
Jebać cię.
<laughs> Co chciałeś?
<laughs> Tylko miłości, kurwa. Nawet Drake nie chce się przytulić. Bo co, bo szczał pod siebie? Ej, ja bym ją rozkurwa, ale bym komuś wykurwa.
I'm not.
To jest jedna z nich, jedna z wielu osób, której bym... Której bym... Ja cofam. Akcja staczek! Nie dajemy jej tego, kurwa. Idź tym treshem, szybko, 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 kurwa, szybciej, kurwa! Latarnia, kurwa!
Zajeb to.
Co to?
Kurwa, nie wziąłem tego.
Nie! <laughs> Łere latarnia?
Gdzie?
Nie.
Nie, zesrałem się. Dawaj tą p***czkę, kurwa, tutaj, kurwa, kurwa. Ja! <laughs> Dobra! Nie mamy tego!
Mamy to. On mnie kurwa zjada zaraz.
On mnie kurwa zjada teraz!
On mnie kurwa zjada teraz.
Chodźcie, Drake'a. Za dziesięć sekund jestem tam diametralnie. Pierdolę was.
Kurwa.
Małpeczka T V, kurwa! Nie no, co ja odjebałem?
Nie.
No myślałem, że wiesz, kurwa, że to starczy, kurwa.
Kleinem, kleinem.
W ogóle ja myślałem, że Erka... Ja nic nie biję, kurwa. Ja nie wiem, czemu myśmy jej nie zaszatowali. Czemu, kurwa, Kindred jest tankiem? Tankiem.
Ja...
Papier do dupy.
I leci na nią.
Ty jesteś, kurwa, gej! <laughs> Coś to nie... Nie wiem, ja próbuję to wziąć.
To to on tak leci.
O Boże.
<laughs> I tata.
Let's go! Myślę, że my to kurwa wkurwamy, bo mamy pojebanego Smoldera, ja go r***alam, sram na kurwa czaszkę, szpiluj ją kurwa.
Oj.
Doktor Szpile! Oh no! Ej, pomóż, pomóż, kurwa, pomóż ktoś!
Idę tam. Idę tam.
Baron wstaje, baron wstaje.
Kurwa, Baro! Zesrałem się i na czoło. <laughs> Idziemy na barona, kurwa! Władysławowo! Wezmę dwa M M S-y, kurwa, na podłodze leżały, to szybko te skidarskie. Ale jesteśmy chujowi, kurwa.
Nie, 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 nie.
O Jezus, kogo wziął? Kogo wziął?
Dobra, on
Nie.
Ej, Donio, co jest?
jest gołtem.
Kurwa, ktoś to widział? Co to ty, Donio, odpierdol, jeź, to jest choj! Dobrze, Donio, dobrze! Ona cię wzięła do Bydgoszczy, Donio, i twój hak został, kurwa, w Poznaniu, nie?
Dobra, z nim. Z nami.
<laughs>
Come, my lady, come, come, my lady.
No lepiej bym tego, kurwa, nie ujął, nie? <laughs> Skoro to się nam już pojawiło, to Nice Instantgaming są bardzo p***ne przeceny, tak. Macie tam mnóstwo rzeczy, mnóstwo gierek, wystarczy, że wejdziecie w mój opis i tam sobie kurwa kupicie jakąś gierkę albo doładowanie, które zobacz, że jest o trzynaście złotych tańsze, więc sobie możesz kupić za stówkę doładowanie do PlayStation za osiemdziesiąt parę złotych, no rozumiesz, kurwa, co tutaj chodzi, wiesz jaka to jest przecena, super jest, super, naprawdę fajnie. Albo Minecraft, który na oficjalnej stronie jest za ile? sto dwadzieścia dziewięć złotych? A na Instantgaming jest za sześćdziesiąt trzy! No przecież to jest stilek, panowie. Tam jest wiele przecen na gierek, wiele doładowań, także zapraszam do linku w opisie i ja was więcej już tutaj nieco nie zanudzam. Co to za zagadka? Wykolecki i armatka. <laughs> To chyba kuta. Eee! Śpisz? O kur... To twoja wina. Ale jaja, kurwa! <laughs> Halo? No bij mnie, kur... Ty co jest, kurwa, grane z tym... <laughs>
Dobra, oni myślą, że nas przepuszują?
Base race, kurwa. Idziemy, ja Amerykę K. Co za kmioty jebane. Kończymy to, ba kurwa, kończymy to. Jakie ale, kurwa! Wypierdalać, kurwa, zaś! Kurwa, kocham tą grę. Oni, kurwa, piszą po symleś? Chuj to chodzi. Powiem ci, kurwa, że gram na pojebane stworzenie na topie.
Na co grasz?
Ogólnie jak dostanę wpis od niej, wychodzę z gry. Wychodzę z gry. Bo, bo odblokowałem mi. Dobra, patrz to!
Patrzę. Jesteś naćpany.
<laughs> Uważaj. <laughs> Jest mocna.
Będziesz miał. Okej.
Ja daję jej szansę, tak?
Ej, no i temu ogólnie.
Strasznie bijesz, kurwa. Jesteś taki męski Kamil. <laughs>
Ja pierdolę.
Nie wiem, kto mi przerwał kurwa na R-kę, ale chyba sam sobie po prostu uznałem. Nie, nie idę tam. <laughs> Thank you for your service. Goodbye, my back to the lobby. <laughs> Jaka zakochana para, ja taki Barbara, kor... Uuu.
O!
Ja nie mam... Dobra, lecę.
O. <laughs> Słabiutka. Dobrze.
Masz szczęście, że zabiłem.
Zajebiste to było.
<laughs> Nic nie zrobiłeś, kurwa. <laughs> Po prostu stałeś i się patrzyłeś. Ale po pleckach poklepał.
Gdybyś mnie słuchał, to byś wiedział, dlaczego nie wziąłem.
<laughs> Jaki komar, kurwa. Jan Paweł jest p***em po prostu. Bardzo źle to zabrzmiało w wierze katolickiej.
Dobra.
A widziałeś, Kamil, jak cię zajęłem w nowym odcinku z Minecraft? Gdzie są schody, kurwa?
Zablokowało mnie! Zamurowało mnie! Ale zrobiłem to na poczet czegoś lepszego, tak? Na ratowaniu swojej dupy.
To nie jest kurwa Aram.
Ty, jaki on jest kurwa bystrzacha, co? On jest kurwa z Jak się urodziłeś powyżej dwutysięcznego roku, masz przejebane w życiu, uważam, nie?
<laughs> Ja teraz myślę.
Dożyję do trzydziestki, bo wpieram kurczaka, co tak naprawdę więcej związków chemicznych niż samego kurczaka. Chyba teraz jest praca online, tak naprawdę kurwa nasze pokolenie będzie tak zgarbione w wieku czterdziestu pięciu, a to się kurwa wyklucza, będziemy żyć do trzydziestki, ale ja już jest, mam garba, jakbym kurwa był w Egipcie i kurwa Arabów przewoził, kurwa, rozumiesz? Jan Paweł drugi rozpierdala nam idzie, jakkolwiek by to źle nie brzmiało dla chrześcijan. Dostał level, dostał level, dostał level, dostał czwarty level, dostał czwarty level, dostał czwarty level, jebać tą grę, jebać tą grę, jebać tą grę, jebać tą grę, kupić, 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 chuj tą grą.
Oj. Nie wiem.
Poddajemy, gramy nexta. Liberum veto, kto podnosi rączkę, kto podnosi rączkę, rączka do góry.
Napierdalają.
Podniosłem. Czemu on żyje? No i kurwa po problemie, problem sam się rozwiązał, nie? Czy wiedziałeś, że Katarina jest totemem w Lidze Legend?
Wiecie, jestem sam.
Jebać mnie w dupę, kurwa. Kurwa. No jebać te banany, kurwa. Banan!